Z tej strony mister Transmetal sześć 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 znowu dodaję. Witam wszystkich bardzo serdecznie po krótkiej, a może dłuższej świątecznej i noworocznej przerwie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za złożone mi życzenia świąteczne i noworoczne. <clears throat> Niestety nie bardzo byłem w stanie po prostu nawet odpisać, ponieważ no, czas mnie gonił, miałem wiele innych obowiązków, dlatego przepraszam za tych, którzy poczuli się urażeni, bo, że tak powiem, nie odpisałem im i nie, nie, nie byłem w stanie złożyć życzeń noworocznych, więc nie będę tutaj się wygłupiał i mówił oczywiście o, o życzeniach świątecznych, ale noworoczne jak najbardziej składam wszystkim fanom i fankom i bardzo mi miło było, że po prostu zapamiętaliście o mnie. Cóż, dzisiaj chciałem przedstawić Wam jedną z kolejnych postaci Marvela z serii Marvel Legend Brave, czyli wiadomo, kup figurki, jedną dostaniesz w gratisie. W każdej figurce znajdowała się jedna część, tam noga, ręka. Tu jest akurat Brave odnośnie <clears throat> Galactusa, Marvel Legend Deathlok Galactus. Nie pamiętam, co się znajdowało w tej, w tej, w tym, w tym pudełku z nim. W każdym bądź razie taka fajna informacja. Figurka jest bardzo fajna, mówię to oczywiście na samym wstępie i występuje na Allegro za niecałe sto złotych. W nowym, oryginalnym oczywiście opakowaniu serii siódmej <clears throat> Galactus z Galactusem, także wydaje mi się, że dobra cena, wydaje mi się, że no przystępna, także myślę, że jeżeli ktoś ma ochotę, niech sobie za, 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 zaglądnie po prostu na Allegro, wpisze Marvel Legend w dziale tam figurki Marvel, wystarczy, że wpisze i tam mu któraś pozycja wyskoczy. Jest Sabretooth, czyli Szablozęby, Deadlock, jeszcze jest, jest Phoenix mm, i chyba coś jeszcze było, ale już nie pamiętam do końca. W każdym bądź razie nic. Chciałem Wam przedstawić dzisiaj tą figurkę, ponieważ jest ona figurką taką, która niedawno mi się znalazła <clears throat> w tych moich gratach, ponieważ na mieszkaniu naprawdę nie mam miejsca na to, żeby trzymać tego wszystkiego. To jest może, można powiedzieć, połowa, może jedna trzecia kolekcji, którą po prostu tutaj zaprezentowałem na YouTubie. Cóż, chciałem jeszcze zwrócić uwagę na to, że zarejestrowałem się na jedno forum Heroes Movie. Polecam, bo dość przyjemni są ludzie. Znaczy z paroma miałem spięcia już na samym początku, aczkolwiek no, to nie wynika tego, że jestem jakiś zawiły czy coś w tym rodzaju, aczkolwiek po prostu mnie tam <clears throat> zbesztali, bo dwa razy nie wstawiłem przecinka czy czegoś. Niestety jestem dysortografem, dyslektykiem też trochę, więc no za to myślę, że nie powinno być jakiegoś nie wiadomo czego, no ale tam paru ludzi mi pojechało za to, znaczy jedna osoba lub dwie, no ale nieważne o to, ogólnie po prostu polecam to forum, bo jest tam parę osób, które naprawdę znają się na rzeczy. Jeżeli macie ochotę sobie porozmawiać, popatrzeć na fajne działy, to jak najbardziej polecam Heroes Movie.
Bardzo ciekawe forum właśnie na temat superbohaterów, zresztą ogólnie, ale superbohaterów przede wszystkim, ale inne tematy też poruszają, więc myślę, że powinniście mimo wszystko zaglądnąć. Powinienem, wstawię linka pod opisem do tego filmu, więc yy, jeżeli ktoś będzie miał ochotę, to niech sobie wejdzie, zobaczy. Może zostanie na dłużej. Yy, słuchajcie, cóż, yy, Deathlok. Yy, nazwa taka dość sobie dziwna trochę. Yy, ten oto jegomość ponoć pochodzi z postapokaliptycznej przyszłości. Teleportował się, w, można powiedzieć, w nasze czasy, przynajmniej czasy, kiedy żyli Avengers i cała reszta, S H I E L D. <clears throat> Inny pseudonim, pod jakim on występuje, to jest bodajże Demolisher, coś takiego. Jest to Luther, Luther Manning, o ile się nie mylę, jeżeli to jest ten, bo tych Deathlocków było kilku. Cóż, tak parę słów na temat postaci. Za wiele to nie wiadomo na jej temat. Wiem, że powiązany był tam z różnymi grupami Alpha Mech, U S Army, jeszcze tam paroma innymi. S H I E L D maczało tam palce, chciało go też zwerbować, jeżeli nawet chyba go zwerbowało. Jakieś tam usprawnienia mu zapakowali właśnie odnośnie tego, ponieważ on jest tak pół człowiekiem trochę, znaczy więcej to chyba maszyną, takim cyborgiem niż tak naprawdę człowiekiem. E, Jedyne co mu zostało to chyba ten kawałek tej twarzy tutaj z tej strony, chociaż on tu też nie za, nie za dobrze wygląda, ponieważ ma te zęby i, i, i żeby nie, nie przeginać pały, no to nosa też gość nie ma. Ciekawe są te... Kurde, muszę coś z tym światłem jeszcze zrobić, bo dalej z nim walczę. <clears throat> Ale może będzie coś widać. No cóż, morda nieciekawa, tutaj fajne, fajne są bajery, dość, dość fajnie jest wykończony, ta figurka w ogóle jest fajna. A tutaj wiadomo, twarz cyborga z tej strony, widać fajne, naprawdę bardzo ciekawe detale, co jest fajne, spójrzcie oko, w oku jest zrobiony celownik. No i tu widać ewidentnie, że gość nie ma nosa. Tu są jakieś metalowe wstawki, no to widać, że jest, nie wiem, blondyn. Tak potem poznałem, że to chyba jest ten właśnie, ten Luther Manning, ale no to też pewnie do końca nie jestem. Cóż takiego ciekawego ma, no jak już mówiłem, cyborg, więc wiadomo, zwiększona siła, kilkadziesiąt do osiemdziesięciu ton, czy iluś tam gdzieś czytałem, że może potrafi podnieść, więc sporo. E, nieludzka zręczność, refleks, ulepszony mózg komputerowy, e, wytrzymałość, no i takie tam pierdoły, jak na prawdziwego cyborga przystało, prawda? E, I cóż, można powiedzieć, nasz cyborg ma taką możliwość, że tak tutaj ktoś to kleił, ja sobie nie przypominam tego, może to mój kuzyn, czort wie, jest przyklejone, ponieważ jest taka możliwość, że tu można mu to gdzieś chyba wyciągnąć i podłączyć gdzie indziej. O właśnie, widzicie, jest możliwość łączenia go tutaj jeszcze.
Od tyłu ma taką fajną, taki fajny ma jetpack. Jetpack, nie wiem, ale chyba tak, bo to latało. Wiem, że od Shield chyba jeszcze gdzieś tam czytałem, że dostał rakietowe buty, dzięki czemu potrafił zasuwać w powietrzu. Jetpack jest bardzo ciekawy, też fajnie zrobiony. Tu są jeszcze takie dodatkowe jakieś naramienniki z jakimś tym, nie wiem, czy on też tutaj tędy zasuwa jakimś, nie wiem, plazmą, czy jakimś laserem yy, zapieprza. No oczywiście ta giwera z klatki piersiowej z lewej strony podłączona, znaczy przepraszam, kabel podłączony jest do giwery. No, giwera jak giwera, dość, dość ciekawa, no trochę ten wąż już się łamie. Giwerka nawet fajna, widać, że to jakiś magazynek za zasilanie, nie wiem skąd i po co, no ale nieważne, tak ma wyglądać. W każdym razie jakiś tam laser czy coś. I tak jak mówię, sama figurka jest naprawdę też fajna. Te kolory są bardzo ciekawe, ten czerwony, lśniący, taki prawie metaliczny. No prawie, bo to metalik akurat nie jest, ale można go tak nazwać. Srebrne tutaj ręce, też fajnie widać te detale umięśnione. Rękawice też na przykład prawie cyborga przystało. Tutaj ręce widać, że takie można to nazwać cybernetyczne. Pamiętam, że jak ktoś gra w gry, oczywiście mam tu na myśli Crysisa dwójkę czy tam jedynkę, on też, ten bohater, który jest tam, się im kieruje, prawda, wciela się, też ma bardzo podobne te ręce, takie z takimi charakterystycznymi właśnie wypustkami na, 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 na rękach, na palcach. Tymi liniami, czy to ścięgna są od spodu, czy z góry, nie wiem, nie będę tu już wnikał. Także figurka bardzo ciekawa, buty też takie dodatkowe, no wiadomo, jak każdy superbohater jakiś tam, no ten można powiedzieć, no chyba alternatywny, znaczy przepraszam, negatywny, ale też jest bardzo, bardzo fajnie zrobione. No i ta ręka akurat jest w kolorze, tutaj właśnie na tej ręce fajnie widać tą farbę, ona jest bardzo taka ciekawa, ten, yy, taka przyjemna, że tak <laughs> powiem, w dotyku, no i ładnie wygląda. Tyłek cały też, no bo to jest chyba w tej jednej czerwieni zrobione, buty oczywiście jak najbardziej. No można powiedzieć, że to jest czerwony, taki właśnie trochę metaliczny do tego, co mamy. Jak już mówiłem, ten plecak jest bardzo ciekawy, też podoba mi się taki fajny ten przekrój tutaj, nie wiem, czy on tu coś może sobie włożyć, czy to jakoś mam aerodynamicznie prze-, poprawić mu lot. Dobra, lecimy punkt artykulacji. Głowa jak najbardziej w górę, do tyłu, no ten zakres ruchu głowy jest bardzo duży. Spójrzcie, to jest ciekawa rzecz, bo klatka piersiowa jest podzielona na, można powiedzieć, trzy części, cztery, włącznie z tym, że prawda, tutaj ładnie się zgina. A i spójrzcie jeszcze, to mi się patrz podoba, ta, ta, ta figurka jest bardzo bogata w detale. Mam tu na myśli właśnie, o, spójrzcie, te, te mięśnie szyi tutaj całe, no bardzo, bardzo to fajnie zrobione. I tak jak już mówiłem, klatka piersiowa jest też ciekawie zrobiona, ponieważ spójrzcie, tutaj pracuje, pracuje tutaj i tutaj. Także tych punktów artykulacji jest naprawdę sporo. Ręce jak najbardziej wywijamy w każdą stronę, biceps, podwójny staw włożony, bardzo to cieszy. Ręka jeszcze pracuje w tym miejscu, w nadgarstku, tutaj i oczywiście tutaj. No tu już palce są razem złożone, przypuszczam, dlatego, żebym mógł trzymać bez problemu broń. Z drugą nogą jest to samo, przepraszam, ręką. Standardowy staw kulkowy pod kątem dziewięćdziesięciu stopni.
Kręcimy jak chcemy. Dla Deathlocka zrobienie szpagatu nie stanowi oczywiście żadnego problemu. Mój już troszeczkę jest, roz, że tak powiem, żeby nie używać tutaj brzydkich słów, żeby ktoś znowu nie pomyślał, że deprawuje młodzież, ale to jest temat szeroki, głęboki jak morze. Troszeczkę rozjechane są, dlatego jest problem, żeby go po prostu ustawić, żeby sam mógł stać, no ale nieważne. Kolejne fajne detale, które cieszą, ja bardzo na to zwracam uwagę, szczególnie oczywiście mówię o figurkach. Fajnie zrobione te nogi, to wszystko widać, że to jest takie, można powiedzieć, organizm cybernetyczny do tego, co mamy. Znowu staw podwójny tutaj w kolanie, but, który rusza się w, tutaj w tej pozycji, czyli naprawdę pozowalność jego jest ogromna. Co mamy jeszcze? Buty, też fajne jakieś detale, noga, która porusza się tak i tak, na boki też, ale o, widzę, że ktoś to jednak skleił, czyli w moim przypadku nie będzie się poruszała na boki, no ale myślę, że to nie jest tak ważne. Znowu stopa, która przypomina mi żółwie ninja trochę. No i oczywiście pozew, znaczy dziurka, żeby sobie go postawić na jakimś statywku. Cóż tu mamy? Mamy makro włączone, ale nie wiem, czy to trzeba czytać. Oczywiście Toybiz dwa tysiące czwarty rok, czyli figurka już stara, ale oczywiście jara jak najbardziej, ponieważ mamy dwa tysiące trzynaście, no to chyba łatwo obliczyć, ile ma lat. W każdym bądź razie powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo przyjemna figurka, jedna z lepszych chyba z mojej kolekcji. Przyjemnie się ją, że tak powiem, trzyma w ręku i w ogóle fajnie wygląda na półce. Że niestety u mnie leżała w gratach, no to swoją drogą, ale jak już mówiłem, nie mam miejsca na to, żeby trzymać to wszystko tak na wierzchu. Ogólnie bardzo polecam. Myślę, że sto złotych to jest bardzo uczciwa cena, tym bardziej, że tamta jest oczywiście nóweczka zapakowana w opakowaniu, no i dodatkowego dostacie element chyba Galaktu-, Galactusa w komplecie, jak sobie ją kupicie, więc myślę, że sto złotych to jest bardzo dobra cena. To tyle, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do następnej wideo recenzji i zapraszam, i zapraszam na stronę Heroes Movie. Na forum oczywiście tematyczne odnośnie wszystkich superbohaterów i nie tylko. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.